Niebezpieczeństwo. Gdy człowiek mówi o swoich myślach, jakie są i gdzie idą, gdzie śnią, gdy mówi o swoim własnym uśnięciu, to znów budzeniu się. Wówczas opowiada o podróży, która się w nim dzieje, o wnętrzu kołysania przez wszystko, co się dzieje z nim wśród tego, co go otacza. To jest niebezpieczne. Piękne i niebezpieczne dla niego. Żyjemy, doświadczamy tego świata, lecz wstrzymujemy oddech. Jak gdybym sam patrzył, a nie widział. Musi bowiem zaistnieć myśl, gdy tak patrzę na człowieka. Winien mi się jawić w określony sposób on, przez to, co się w nim dzieje i staje. A gdy nie widzę, bowiem mówi mi o rzeczach nieistniejących dla niego, usiłuje mnie przekonać, że dla niego istnieją. To jednak kłamstwo. Gdyby jednak mówił, zaczął mówić mi o tym wszystkim, mógłby się poczuć niebezpiecznie. Niebezpieczne jest bowiem mówienie komukolwiek o nas samych, nawet jest to niebezpieczne dla nas samych. Jednak jesteś człowiekiem, jesteś człowiekiem, zatem człowiekiem smutnym, przygnębionym, zdenerwowanym, płaczącym. Wreszcie radosnym i wesołym. Bycie człowiekiem to bycie całością siebie, bowiem człowiek to wielka delikatność i wielka siła, gdy dostrzeże się to, czym i jak jest to, co delikatne. Do głębi idzie się nagimi stopami bez butów.